Siema, witam, dwunastego lipca mamy. Wczoraj chyba nie nagrałem. Nie nagrałem na pewno. Yy, kosiliśmy u znajomego jęczmień zimowy. Dzisiaj Marcin był mu zawieźć. On tam na swoje przyczepy i, i na naszą. Także Marcin zawiózł i powiem wam tutaj niedaleko nas do Groasa cena sześćset dziesięć chyba wyjściowa. Trochę śmieszność, no ale dobra. No i tam właśnie wykosił tato znajomemu, później pojechał spróbować ten nasz jęczmień jary, który był siany jesienią. Tu mamy pełną przyczepę nakosił, tak? Chyba tak. Yy, ale jeszcze mówię, że tam parę dni dobrze jakby postał, bo gdzieniegdzie się zdarzają takie, wiecie, zielonkawe te igiełki. No i poczekamy, dzisiaj już nie będziemy kosić. Zresztą trochę pokropiło, dzisiaj zapowiadam ogólnie jeszcze jakiś deszcz. No i co? Zbiornik ten stąd zabraliśmy na paliwo, tato przestawił na razie tutaj w te miejsce. I mówię, będzie chwilka, może coś spróbujemy, zagęszczarkę przywieźliśmy, także może by się udało coś tutaj ułożyć kostki, bo docelowo ten zbiornik ma stać tutaj i ten na paliwo też. I plany takie, że odczepiamy tego New Hollanda i jedziemy po nowy nabytek. Patrzcie, kto tu wyszedł.
Patrzcie, kto tu wstał. W sensie po drugiej stronie kamery.
Marcin.
Piotrek, skoro świt dwunasta.
No, kawałek musi do przodu podjechać jeszcze. Na druty uważaj, drutów Stasiek ponabijał, teraz trzeba w górę slalomem jeździć. Czekajcie, Maciek ma problem. Co, ty nie masz siły?
Zabezpieczenia odbyt są naprawdę.
Ale musisz tak od boku, tylko z jednej strony brać, to się odpowiada.
No, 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 tak, tak. Nieposmarowane. O!
Maciek jaką ma koszulkę, czapkę, buty wojskowe, spodenki wojskowe, czapka kurde amerykańska U S A, Ranger, co jak?
Kurde, zobaczcie! Jestem gotowy. Rangers Team.
Ocie panie. Dobra, i co jeszcze wam zacząłem mówić, że w maju przydzwoniłem, bo popatrzyliśmy na necie, Marcin mówi, jak to ma być, że w tym jest nawigacja, traktor jeździ sam, a mówi, a w tym drugim on gruberuje i, i musi się męczyć, skręcać kierownicą i w ogóle. No i dobra, zadzwoniliśmy, wzięliśmy, za, zamówiliśmy nawigację tego D, F J D, F J Dynamic, czy jak to się tam dokładnie nazywa. O Jezu, jaki ciężki cable. No i przyjechał nam właśnie długi czas oczekiwania, ale chłopaczek przyjechał taki, powiem wam, kumaty, ogarnięty, zarąbiście popodłączał, nie ma śladu yy, do tamtego New Hollanda, kabelki tak pociągnął, no prima sort, yy, jesteśmy zadowoleni.
Później, widzicie, teraz muszę Maćkowi pomóc. Dawaj, podjeżdżaj, ten bak.
No i co, kochani, mamy nowy zakup dwa tysiące dwudziesty trzeci. Aktualnie wracam nim do domu. Przejechałem przez miasto, to musiałem trochę się skupić, bo tam nastawiali słupków, żeby o nic nie zahaczyć nowym siewnikiem, bo już by był wstyd. No i co, na razie to wam mogę powiedzieć, jakie są wrażenia z, z jazdy. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. Delikatnie wystaje poza y, drogę, to z jednej strony. Trzeba też uważać na te kurde znaki, bo takie tu powkopywali blisko, powiem wam, że jak chce zjechać komuś, to trzeba uważać, żeby nie przywalić. No i co? Dostaliśmy komputer do niego. Z takich rzeczy, co jeszcze będą musieli zrobić, to od wolnego spływu przyłączę po prostu jest u nas y, samica, a to jest potrzebny samiec. No i w sumie tyle, tak to wszystko powinno pasować. Tak mi się wydaje. Ogólnie takie pierwsze wrażenie to zarąbiste, nie? Co tu dużo mówić. Zobaczymy, jak będzie też siał, nie? Powinien siać dobrze, ale to wiecie. Musi siać dobrze. No i nagramy wam coś, jak już będę w domu. Mieliśmy go w ogóle nie odbierać tak szybko, dlatego tam w serwisie to tak na wariackich papierach trochę wszystko było robione, ale jednak zdecydowaliśmy się go dzisiaj odebrać. Bo później to też czasem byłby problem, bo wiecie, żniwa się zaczną, a rzepak nim chcemy siać punktowo, no to już lepiej niech stoi na podwórku, niż wiecie, po niego jeździć później. Siewnik przywieziony, a tymczasem jedziemy spróbować kosić jęczmień. Tu Jędrek jedzie zawieźć próbki. O nie, jak niezadowolony, kurde, gazuje. Tato mu się dał przejechać autem. Do tego jest taki zadowolony. No, a z... Nie no, tato chyba chce przyczepiać, żebym capem mu ten header zaciągnął, tak? A nie, bo i tak trzeba capem wyjechać, bo kombajn nie wyjedzie.
Akumulator trzeba, no.
W capku? Dobra, to jedziemy zawieźć header. Odczepię wózek, przyjadę, zaczepię przyczepę, zawiozę przyczepę, no i by się przydało zatankować go, kurde, powiem wam. Bo wypuszczaliśmy całe paliwo z baniaka i czyścili nam go, wiecie? I teraz dopiero paliwo przywiózł. Ojej, to wszystko rozjebus. To jak ja mam tu jechać? Tato przerabiał trochę ten, ten uchwyt, co zrobił. Zrobił go chyba dłuższy, żeby monitor był troszkę niżej.
Marcin, a wózek postaw tam na tej ścierni daleko na naszym.
Tylko to trochę rozpiździel.
Tylko tam te śruby, żebyś nie...
No właśnie. No właśnie. Tutaj śruby. Lubię tak jeździć. Jak jest taki tutaj nieład. Jakaś... Yy, z tego co się zmieniło, a ja zauważyłem, jeśli chodzi o nawigację. No sama nawigacja jeszcze nie, bo nie jeździliśmy. Ale trochę ciężej kierownica chodzi. Ale to podejrzewam, że jest wina tych szczotek magnetycznych, tak? Czy co tam jest? No mi to tam nie przeszkadza, no ale po prostu to zauważyłem, że ciężej troszkę kierownica chodzi. Ale to tak podejrzewam, że ma być. No i wczoraj tu wjechałem i weźcie teraz wyjeść stąd. Ogólnie się chmurzy, burze, burze miały być u nas. Dlatego widzicie, o Jezu. A dobra, muszę przestać nagrywać, bo tak nie wiadomo. No tak sobie wyjechałem i myślałem, że mi tato pokaże, bo od razu bym cofnął na ulicę. Ale chyba mi nie pokaże jednak. No i stąd wyjechać jest problem tak tyłem, bo wiecie, ktoś rozpędzony będzie jechał. Jak mi przywali w ten header, to już będzie po wszystkim. Może możesz tak... Dobra, poczekam, o, idzie Stasiek. Idzie. Idzie ratownik. W ogóle on ma koszulkę, kurde, świętego Jakuba. Czekajcie gościa. Jak można, to jedziemy. O jest. Udało się wyjechać. Jeszcze tak się zastanawiam nad tym paliwem, czy... Nie no, powinno wystarczyć. Jak się nie myśli o czymś, to będzie dobrze, bo jak zaczniecie myśleć, czy wam wystarczy, czy nie, to zazwyczaj nie wystarczy. No i jedziemy. Wczoraj nam mówiłem w relacji, że trzy cztery dni jeszcze trzeba poczekać, a to wiecie, dni szybko lecą, wystarczył dzień. Jedziemy to próbować kosić. Nie ma co czekać, bo też tam gdzie idzie, to trzeba to wykosić, bo burze zapowiadają, a wiecie jak po tych burzach i parametry spadną i jeszcze pewnie połamie, a jęczmień lubi się coś kruszyć, no lepiej po prostu mieć to wykoszone.
Siemanko. trzynastego lipca, czwartek. Pokażę wam, popadało w sumie od rana, tak dosyć. Pokażę wam coś. Widzieliście tutaj to zamontowane, nie? Znaczy nie. A zaraz, proszę państwa. Patrzcie, jaki uchwyt tato zrobił. Widzicie? Tu. Tu widzicie gięcie, jak znaczy gięcie. Pięknie. Tu. Widzicie? Oryginalny chyba czterysta trzydzieści brutto około. A tu taki zarąbisty uchwycik. No, nie wiedzieliśmy dokładnie jak, znaczy zdejmowaliśmy to do malowania, bo najpierw tato zrobił, tutaj chłopak nam to zamontował i Te, no, pomalowaliśmy i teraz sobie możemy te kabelki tam powciągać dalej, żeby wiecie, połapać tutaj do tego, żeby już tutaj nam nie przeszkadzało. Tu przykręcił, no. Będzie fajnie. Od rozsiewacza będziemy mogli gdzieś tu sobie podłączyć. Będzie już do czego złapać, nie będziemy, jak sobie dorobimy uchwyt, nie będziemy musieli już na przystawki łapać tutaj. Tu mamy kulkę. Także będzie teraz zarąbiście, to mi się wydaje. Patrzyłem, tutaj od góry jest pod spodem. Śrubkami odkręcamy i kartę pamięci będę mógł wsadzić. Także kupię jakąś na telefoniczną, na kartę. I tak w tamtym nowym, tam, tylko że w tamtym nowym mamy osobno modem zamontowany. I tam doładowuję, nie wiem, pięćdziesiąt złotych na trzy miesiące i tam mam neta chyba bez limitu. Nie wiem, z jakiej tam obojętnie jakiej sieci, taki, żeby zasięg był najlepszy. Nie wiem, jak to dokładnie będzie działało. Tutaj sprawdzimy. Już mamy w sumie trochę pokoszone, także jakieś talerzowanie, coś tam grabkami można by niedługo testować. Ale mówię, zamontowany super. Poskręcane, ładnie kabelków, nic tutaj nie widać. Wtyczka wychodziła, to z kierownicy idzie. Yy, tu na środku podłogi, no to chłopak przedłużył kable. Tutaj wszystko jest pochowane. Tam przy osi jest czujnik. Niby musi być, ale i bez tego działa. Co wam więcej powiem? Tylko tutaj yy, nie mamy teraz regulacji. By trzeba było to ściągnąć zaślepkę i tam wtedy pokręcić. Chociaż tutaj mamy połapane. Dlatego jest to ustawione mniej więcej tak jak było. Góra dół nie ma regulacji. O to mi chodzi. No i tutaj to jest tak trochę niefajnie to wygląda. Tu myśleliśmy taką harmonijkę można zamontować będzie. No ale na razie zobaczymy, jak to będzie działało najpierw. Widzicie, tutaj jest ten czujnik. To. Tu kabelkiem jest wszystko pociągnięte. Tutaj przy innych kablach to jest dowiązka. Do góry tam jest, gdzie inne kable wchodzą. Zaraz wam pokażę do góry, jak to jest. Też uchwyt zrobiony. Dobra, to już wyżej nie widzicie? No. Zobaczymy, jak to będzie szło. Tu wczoraj jeszcze tato dokosił drugą przyczepę, także będę mógł to... Dzwoniłem, zawiozłem próbę, zrobiłem tego jęczmienia. I jutro będziemy chyba z rana to... Oj kurde, ślisko, tato coś dzwoni do mnie. O! Jutro będziemy to chyba zawieźli. I tyle z ciekaw... Aha, jeszcze z ciekawostek powiem wam, że chyba firma nam czyściła zbiornik, myła, płukała. W sumie jakieś to skomplikowane nie jest, także już wiemy jak to. <laughs> Można też i samemu to sobie umyć, no ale dobra, powymienia filtry i tutaj nam się tak pociło troszkę.
Spod tego. Pocięło się tyle co nic. Tam od czasu do czasu jakaś kropelka spadła. No i wymienił i tak dokręcił, widzicie, pęknięty jest. No i wczoraj jak Maciek chciał traktor zatankować, a tego nie widzieliśmy. Podjechał i włączył i zaczął tutaj pryskać po tym. No i dzwoniliśmy do tej firmy, tato tam pisał do szefa i szef mówi, że albo przyjedzie serwisant po dwudziestym piątym lipca, albo wezmą nam dzisiaj to wyślą. Cały ten komplet tutaj, żebyśmy sobie to wymienili. I tak też zrobimy.